Dzień dobry, witam serdecznie w moim ogrodzie w ten mglisty jesienny poranek. Jest prawie już końcówka września i dzisiaj zapraszam na spacer po moim ogrodzie. Co jeszcze kwitnie, co może zamierza kwitnąć dopiero. Tutaj jest hortensja Vanilla Fraise. Zrobiło się teraz chłodniej, dlatego przestała się przypalać i nawet dosyć ładnie wygląda. Myślałam, że będzie gorzej, ale te kwiaty, które się nie przypaliły, nawet ładnie się zaczęły przebarwiać. Tu pod hortensją rośnie chryzantema, która jest mrozoodporna. Ona jeszcze nie kwitnie, dopiero ma pączki. I jest dosyć wysoka, dlatego niestety się wykłada, pomimo że tam pod spodem jest podparta takim płotkiem metalowym, to się wykłada. W przyszłym roku muszę ten płotek dać po prostu większy. Jeżówki wyglądają w ten sposób teraz. Jeżówek nie będę przycinać. Zostawię je na zimę, będą pożywieniem dla ptaków. Ziarnojady bardzo chętnie tutaj sobie na tych jeżówkach urzędują w zimie. Jeszcze niektóre jeżówki mają bardzo ładne kwiaty, jak na przykład ta biała tutaj, ona schowana w cieniu jest za tują i dlatego tak ładnie teraz kwitnie. Idziemy dalej. Hortensja Limelight, podobnie jak Vanilla Fraise, zrobiło się chłodniej i przestała się przypalać. Za to przebarwiła się na kolor różowy i wygląda bardzo ładnie. Jeżówkowa grządka cały czas się ciągnie. Same mi się porozsiewały, no i sobie tak zostały tutaj. Rozplenica Burgundy Bany, którą widzieliście w poprzednim filmie. Cały czas wygląda ładnie. Troszeczkę przeleciałam po grządkach z gracką, żeby pozbyć się tych drobnych chwaścików, które się rozsiewają. Po prostu te drobne chwaściki, jak jest taka łagodna zima, one przeżywają i na wiosnę wchodzimy prosto w całe chwastowisko. Dlatego dobrze jest właśnie te maleńkie chwaściki podciąć przed zimą. Pojedynczymi kwiatami cały czas kwitną róże. Tutaj jest odmiana Graham Thomas. W przyszłym roku muszę ją troszeczkę uwolnić od bodziszka, w którym rośnie. Zrobić jej trochę więcej miejsca, bo ona tak dosyć słabiutko sobie tutaj rośnie. Właśnie przypuszczam, że jest to spowodowane tym bodziszkiem, chociaż bodziszek nie jest zbyt ekspansywny, ale jak widać, no róże wolą mieć troszeczkę swobody.
Dalej jest chryzantema różowa, też jest mrozoodporna. W przyszłym roku na wiosnę muszę ją przesadzić, bo tutaj zrobiło się dużo cienia i ona po prostu już jest taka malutka, mizerna. Idziemy dalej. Tutaj jest grządka z moimi irysami Aureo Variegata. Cały czas wyglądają bardzo ładnie. Jeżeli tylko znajdziecie gdzieś takie irysy, to naprawdę kupcie je, bo warto. Przez cały sezon wyglądają ładnie. Niedługo liście oczywiście im zaschną, ale przez całe lato cieszą oko. Tutaj hortensja, nie wiem jaka, może to Polar Bear, może ma mniejsze te kwiatostany z powodu suszy, która była w tym roku, ale ładnie się przebarwiła teraz. Podobnie jak poprzednie dwie, przestała się przypalać i wygląda naprawdę ładnie. Niektóre różyczki już poprzekwitały. Tutaj poprzycinałam takie zarośnięte kulki z odmiany Bowling Ball, Tuja Bowling Ball. One mi się nawet pozrastały tu w środku, dlatego są takie wyłysiałe, ale mam nadzieję, że się zabudują. Jeżeli nie, to po prostu jakoś zrobię z nich taką rzeźbę. Dwie połączone kule, taki wydłużony bąbel. Zobaczymy. Tawuła japońska, odmiana Gold Princess. Cały czas wygląda bardzo ładnie. I nawet ma takie jesienne, czerwone listeczki na niektórych gałązkach. Wygląda to po prostu słodko. Śliczna jest. Hortensja Pink Lady. Bardzo ładna, ślicznie się przebarwiła. Podoba mi się. Liliowce po przycięciu wypuściły nowe liście i teraz wyglądają ładnie, rzeźko i naprawdę elegancko. Szczególnie właśnie kiedy są tak pokryte rosą, wyglądają bardzo ładnie.
Budleja cały czas sobie kwitnie. Jeżeli będzie ciepło, to te kwiaty się też porozwijają i będzie kwitła bardzo długo, nawet do końca października. Jak będę miała chwilę czasu, to jeszcze pousuwam te przekwitnięte kwiatostany. Wtedy ona będzie tak wyglądać trochę porządniej. Tutaj naprawdę sporo jest tych nowych kwiatków, które wypuściła po tym, jak przycięłam ją po pierwszym kwitnieniu. Tych pędów młodych jest naprawdę dużo. A październik zapowiadają, że będzie dosyć ciepły, więc być może się uda. Ketmia syryjska już przestaje kwitnąć. Ostatnie takie kwiatuszki, niedobitki zostały. Wyglądają tak. No ładne, cieszą oko. Niedługo zaczną dojrzewać nasiona i wtedy można je sobie wysiać. Będzie można je rozmnożyć. Idziemy do mojej grządki z miskantami, irysami i różami. Tak to wygląda w mglisty poranek. Róża Botticelli. O, chyba to jest róża idealna. Ona kwitnie przez cały czas i zobaczcie, ile ona jeszcze ma pąków. Wypuściła całe mnóstwo nowych pąków. To jest po prostu róża niezmordowana. Terminatorka. Przez cały czas się odradza, całe lato na okrągło. I tutaj, jak widać, ma bardzo ładne kwiaty. Teraz jest chłodno, róże się nie przypalają. Będę musiała chyba z niej porobić sadzonki i jeszcze sobie ją rozmnożyć, chociaż miałam już nic nie sadzić. No ale ona jest tak piękna, że naprawdę warto ją mieć w większej ilości. I tutaj irysy, które mają przez cały czas ładne liście. Lato było suche, więc te liście nie pozagniwały. Teraz jest więcej wilgoci. Cały czas ładnie wyglądają. A tutaj moja cykoria podróżnik. Ładna kępa, która będzie kwitła w przyszłym roku. W tym roku już kwitła, ale widzę, że są nowe rozety, więc też będzie kwitła. Sporo tych sadzonek cykorii pozjadały mi myszy. No ale trudno. Takie życie. Trzmielina, Sunspot.
Ładnie wygląda, ale jakoś tak, nie wiem, rośnie mi krzaczasto, ale to lepiej. Tutaj będzie bardziej pasować, jak będzie właśnie krzaczasta. Kupiłam ją, żeby ją formować w taki stożek. No i chyba mi się uda, bo pędy ma niedługie. Nawet się zastanawiam, czy to jest sunspot. Kupiłam ją jako sunspot, ale wygląda mi podejrzanie. Typ wzrostu jest taki, no nietypowy jak dla sunspot. Zobaczymy, co się będzie działo w następnych latach, ale jest śliczna, co by to nie było. Lawenda, która kwitnie przez całe lato. To jest ta moja lawenda, którą kupiłam w Kauflandzie po 3 zł za sadzonkę. I ona kwitnie mi przez całe lato. Ciekawe, jak się będzie sprawować w przyszłym roku. No bo ten rok wiadomo, dopiero posadzona, więc to jest taki nietypowy rok dla rośliny. Ale ciekawe, jak będzie w przyszłym roku. Tutaj te dwie, one trochę poprzekwitały, ale cały czas wypuszczają nowe pędy kwiatowe. No zobaczymy. Ciekawe, jak to będzie wyglądać w przyszłym roku. Tutaj pomiędzy bielinami posadziłam sadzonki naparstnicy, które sobie wyhodowałam. Są małe, bo posiałam je późno, ale może będą w przyszłym roku kwitły. Jeszcze mają cały październik, żeby się wzmocnić. No może im się uda. Zobaczę. Hortensja Firelight. No nie jest taka ognisto-czerwona, jak się spodziewałam, ale trochę ściemniała. Jeżeli będzie dużym krzakiem, to na pewno będzie ładnie wyglądać. Tutaj na rabacie rosły cukinie, tam jeszcze została jedna i tutaj mały krzaczek, który nie ma owocu. Pozostałe usunęłam i posadziłam tutaj czyściec wełnisty. Będzie taką mini obwódką dookoła mojej nowej hortensji. To jest hortensja konfetti, odmiana kompaktowa o takich lekko przestrzelonych kwiatostanach. Jeżeli rzeczywiście będzie tak niska, jak podają w opisach, no to będzie tutaj bardzo ładnie wyglądać. A jeżeli będzie chciała wyrastać wyżej, to po prostu będę ją cięła.
Tutaj poszerzyłam trochę moją rabatę i posadziłam obwódkę z poziomek. Kiedyś miałam właśnie obwódkę z poziomek, byłam z niej bardzo zadowolona, bo była przez całe lato ozdobna, poziomki kwitną przez całe lato. No i dodatkowo jeszcze miały czerwone owocki i można było pojeść. Mam nadzieję, że te krzaczki ładnie się rozrosną. Nasiona siałam dosyć późno, dlatego te roślinki są takie niezbyt duże, ale na pewno w przyszłym roku będą już owocować. No i posadziłam mój miskant Rabicute i moje rozchodniki. Jeden jest tutaj, drugi jest tam, przed tymi irysami. Będzie ładnie w przyszłym roku wyglądał, jak wypuści nowe pędy i troszeczkę się rozkrzewi. Tutaj są liliowce, mini perl, które bardzo lubię, bo bardzo ładnie kwitną, no i dodatkowo pięknie pachną. Róża Mary Ann, której jesienne kwiaty nie są ładne, zasychają, zagniwają. No taka różyczka, powiedzmy, pierwsze kwitnienie wiosenne jest naprawdę piękne, natomiast później to kwitnienie to takie średnie. Róża barok, róża pnąca, wypuściła piękne pędy z dużą ilością pąków. Tak teraz wygląda. Ładnie się rozwija, pąki nie zagniwają, rozwijają się w całości i są naprawdę bardzo ładne, także za parę dni, przypuszczam, za tydzień będzie ładnie wyglądać. Z tyłu bambus, muriel. W tym roku tak się nawet dosyć ładnie rozrósł. Tutaj ma takie miejsce troszeczkę zaciszne między tymi krzewami. Ładnie wygląda, lubię go, bo jest mrozoodporny, no i zimozielony, więc w zimie coś takiego fajnie wygląda na rabacie. Dwie solidne naparstnice koło róży. Naprawdę ładnie się rozkrzewiły. One były sadzone wcześniej, dlatego teraz są już takimi potężnymi roślinami w porównaniu do tamtych moich, które posadziłam niedawno. No to te to są mutanty. Pięknie wyglądają.
Idę teraz na drugą rabatę. Na tym fragmencie rabaty rosły melony, które już usunęłam. No i zrobiło się już teraz pusto, można było coś dosadzić. I teraz dokładniej widać mojego derenia. To jest odmiana Miracle. Piękna odmiana, która przebarwia się na kolor różowo-bordowy na jesieni i wiosenne listki też są właśnie różowo, takie różowo-ciemniejszo-różowe. O, w ten sposób to ujmę. Listki ma takie lekko jakby karbowane i już zaczęły się ładnie właśnie przebarwiać na kolor jasno-różowy. Tutaj te obwódki. No, ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać później. Na razie dopiero początek tego przebarwiania, ale już wygląda bardzo ładnie. I tak się zastanawiam, że prawdopodobnie będę musiała go stąd przesadzić, żeby był bardziej widoczny. Tutaj za tym miskantem Memory, który jest bardzo duży, będzie miał ze 2 metry, ze 2,5 metra wysokości. Ten dereń nie będzie zbyt widoczny, ale to zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądać w praniu. Zawsze można poprzesadzać troszeczkę. Tutaj jest irga błyszcząca, która jeszcze się nie przebarwia. No, powinna się przebarwić na kolor czerwony, ale na razie jeszcze nic nie widzę. No, o, tutaj jest listek, który zaczął się przebarwiać, także już niedługo będzie w kolorze czerwonym. Będę ją cięła na niewysoki krzew, bo też potrafi wyrastać wysoka, no ale tutaj mi za bardzo nie będzie taka wysoka pasować. Zresztą zobaczę, może zrobię z niej takie miniaturowe drzewko. Idę dookoła. No cały czas mam nadzieję, że ten miskant wielki to jest właśnie Memory. Nie widzę, żeby miał zamiar zakwitnąć w tym sezonie. Zaraz sprawdzę, czy tutaj nie ma w tym wysokim pędzie. Nie. Chyba nie. Chyba nie ma kłosów w tych pędach wysokich. Także trzeba będzie poczekać do przyszłego roku, żeby coś zakwitło. I tutaj też zrobiłam obwódkę z poziomek. Tam dalej, aż do irysów sięgają poziomki.
No i już nie mogę się doczekać wiosny tak naprawdę. <laughs> Jeszcze jesień nie jest w pełni, a ja już się wiosny nie mogę doczekać i kiedy to wszystko zacznie mi rosnąć, no cóż, trzeba będzie przeczekać sen zimowy. Tutaj jest moja malwa drzewiasta, którą posadziłam wreszcie. Przez całe lato trzymałam ją w doniczce i biegałam z nią po ogrodzie, nie wiedziałam, gdzie ją posadzić. No i wreszcie znalazła tutaj miejsce. No mam nadzieję, że będzie ładnie rosła, że nic jej się w zimie nie stanie. Podsypałam ją troszeczkę tymi zrąbkami, którymi tutaj było ściółkowane. Ściółkowanie zrąbkami jest naprawdę super. Ja mam ziemię taką ilastą, lessową w ogródku, a tutaj zrobiło się mnóstwo materii organicznej. Dżdżownice powciągają ją pod ziemię i będzie o wiele lżejsza ta ziemia, bo po prostu zrobić coś tutaj na tych moich rabatkach, no to jest wyzwanie. Jak jest za mokro, lepi się ziemia, jak jest za sucho, robi się taka skalista, twarda, nie do opracowania po prostu. Tutaj jest róża Princess of Luxembourg. Piękna. Te długie, przewieszające się pędy troszeczkę mnie denerwują. W przyszłym roku prawdopodobnie przytnę ją prawie do zera i będzie mi odrastać na nowo. Ale kwiaty ma cały czas bardzo ładne. Kwiaty, które się rozwijają teraz w tą zimną pogodę, są naprawdę ładne. Nie jest ich dużo, to są takie pojedyncze kwiaty. O, tutaj się zaplątała, o. Ale są ładne. I tutaj też ładnie wygląda. No i te bordowe pędy młode, młode listeczki też ładnie wyglądają, ale te przewieszające się pędy sprawiają wrażenie takiej, ja wiem, takiego nieuporządkowanego krzewu. Więc w przyszłym roku czekają spore cięcie. Ale kwiaty piękne. Spójrzcie. Kwiaty piękne. Nawet te jakieś takie jesienne mają trochę inny kształt niż te letnie. Ale ładnie wyglądają.
Liliowce po przycięciu, które poodrastały. Tutaj róża terminatorka Chopin, niezmordowana i nie do zdarcia. Przepiękna róża. Hortensja Limelight, która ładnie się przebarwia. Ostatnie kwiaty hibiskusa. Już nawet liście żółkną i opadają. No jesień w całej okazałości. Tutaj jest tuja odmiany Golden Globe. Będę musiała ją przyciąć w przyszłym roku, bo zaczyna wyrastać za duża. Dereń kołsa, który zaczyna się stroić w jesienne barwy. Zaczynają się przebarwiać liście na taki ładny bordowy kolor. Bordowo-brązowy takie, one nie są takie jaskrawe, ale ładne, ładnie wyglądają. Trzmieliny, kompaktus i trzmielina oskrzydlona. Pięknie już teraz wyglądają w całej jesiennej swojej krasie. Jeszcze ta trzmielina kompaktus, ona jeszcze nabierze bardziej intensywnego koloru, będzie taka różowa żarówa. Przepiękna będzie, ale już teraz jest bardzo ładna. I trzmielina oskrzydlona. Ten krzew też mi się bardzo podoba i podoba mi się jego kształt, taki odwrócony stożek. Muszę na wiosnę właśnie popodcinać te gałązki tu nisko i wypuścić ją bardziej do góry. Przejdę do kaliny Meriesi. Piękny bordowy kolor, taki mocny, nasycony, głęboki. Zaczęła się przebarwiać. Jeszcze nie wszystkie liście są przebarwione, ale tutaj te gałęzie akurat już są przebarwione bardzo ładnie. Śliczna roślina, ozdobna zarówno wiosną, kiedy kwitnie, jak również teraz. Z tymi bordowymi liśćmi wygląda jesienią bardzo ładnie. Jesień jest naprawdę ładną porą roku. Żeby jeszcze nie było tak zimno, no to byłoby super.
Różyczka Louis Odier, bardzo wrażliwa na czarną plamistość. Mimo że ją pryskałam, no to niestety cała w kropki. A tutaj moja kolumnowa gruszka. Posadziłam ją tak trochę jako drzewko ozdobne. No i sobie rośnie, ale ona sobie tak rośnie, nie rośnie. No ja nie wiem, ona będzie w ogóle wyższa jakoś tak o. No przyrosty tegoroczne to jakaś porażka, bo przyrastała po 2-3 cm. Sadzona była w ubiegłym roku. Może w przyszłym roku coś będzie więcej rosło. Ale jako ozdoba niech sobie rośnie. Rozplenica Viridescens we mgle. No przepięknie wyglądają te puchate kwiatostany, które są pokryte kropelkami wody. Wyglądają ślicznie i wydają się jeszcze większe. Piękna odmiana, śliczna. I różyczka Brother Cutwell też zakwita pojedynczymi kwiatami. Budleja rozwija kolejną partię kwiatów. I to nawet dosyć bogato, jeżeli chodzi o ten egzemplarz. Naprawdę ładnie kwitnie. Trzeba będzie ją jednak oczyścić z tych kwiatów. Muszę znaleźć chwilę, może jutro, może pojutrze. I poprzycinam te przekwitnięte kwiatostany, bo jeszcze ma sporo i naprawdę szkoda, żeby przestała wypuszczać te nowe pędy kwiatowe. Jesień mamy coraz dłuższą, taką ciepłą i będzie dalej zdobić ogród. Tutaj piwonia Itoh rozrosła się za bardzo. Widzę, że już zmniejszyła intensywność kwitnienia i niestety będę musiała w tym roku ją wykopać i podzielić, czego szczerze mówiąc się trochę boję. Nigdy nie dzieliłam piwonii Itoh. Niby dzieli się je tak samo jak te nasze piwonie, <laughs> jak te stare piwonie lekarskie czy chińskie, ale no wiadomo, troszeczkę się jej obawiam ruszać, ale nie mam wyjścia. Nie mam wyjścia, bo już jest jej tutaj bardzo ciasno. Ten Krzew zrobił się zbyt duży, ta roślina zrobiła się zbyt duża. Kwiatów było w tym roku niedużo, jeżeli w porównaniu do lat poprzednich. Być może też, że za bardzo się zagłębiła w ziemi. Będę musiała ją jednak przekopać i tak myślę, że tutaj usunę te irysy spod róży i po prostu ją podzielę na dwie albo trzy części i tutaj zrobię taką itochową rabatę. Będzie to wyglądać bardzo ładnie w czasie kwitnienia. No a później ona też liście ma takie dosyć ładne, inne niż te nasze piwonie, cały czas ozdobne. Więc będzie tutaj wyglądać ładnie. No i będzie podzielona. Tutaj te irysy będę musiała pousuwać. Zostało mi trochę miejsca na grządce tej zapasowej z liliowcami, więc będę mogła tamte irysy poumieszczać tymczasowo. No tutaj muszę wykopać tego irysa syberyjskiego, bo jemu tutaj też jest źle pod tą tują. Także zrobi się tutaj ładna grządka taka na tę piwonię Itoh. I moją mglistą wycieczkę kończę dzisiaj pięknymi trzmielinami. Bordowe, piękne, mocne kolory jesieni. Dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.